W poniedziałkowe popołudnie dwunastego grudnia na piętrze Miejskiej Biblioteki można było poczuć prawdziwą świąteczną atmosferę. Podczas warsztatów dzieci wspólnie z mamą i tatą wykonywały ozdoby i dekoracje świąteczne. Powstały kule śniegowe z gałązką świerku i sztucznym śniegiem w środku oraz renifery z papierowych rolek. Kolorowe ozdoby będą piękną dekoracją wnętrza domów. Mogą być także doskonałym prezentem dla najbliższych. Na zakończenie spotkania dzieci wykonały z pasków papieru kolorowego najdłuższy tradycyjny łańcuch, który ozdobił biblioteczną choinkę. Całemu spotkaniu towarzyszyła miła świąteczna atmosfera, która przybliżyła wszystkich do nadchodzących świąt Bożego Narodzenia.